Całościowe, kompleksowe podejście do leczenia chorych na otyłość olbrzymią. Zapewnienie nie tylko zabiegu, ale i przygotowanie do niego oraz opieka przez 2 lata po operacji. Takie są główne założenia programu KOS-BAR, o którym rozmawiam dzisiaj z profesorem doktorem habilitowanym nauk medycznych Piotrem Majorem z Kliniki Chirurgii Ogólnej, Onkologicznej, Metabolicznej i Stanów Nagłych Szpitala Uniwersyteckiego w Krakowie, gdzie powstało Centrum Chirurgicznego Leczenia Otyłości. Panie profesorze, jak wiele osób w Polsce choruje na otyłość olbrzymią, zwaną też śmiertelną? Od jakich wartości BMI mówi się o otyłości olbrzymiej?
Szanowni Państwo, nasz kraj tak naprawdę nie różni się zupełnie niczym od tego, co obserwowane jest w krajach zachodniej Europy czy w Stanach Zjednoczonych. To znaczy ta pandemia otyłości dotarła również do Polski. To jest już faktycznie potwierdzone, trzeba to przyznać jako fakt. Uważa się, że około 300 tysięcy Polaków osiąga wskaźnik masy ciała wyrażony poprzez BMI powyżej 40. To jest bardzo, bardzo duży odsetek. Badania populacyjne, które były prowadzone w naszym kraju, pokazują, że ponad połowa Polaków ma problem z nadwagą. 15, 16, nawet 20% Polaków ma problem z otyłością, a 300 tysięcy, tak jak powiedziałem wcześniej, spełnia kryteria kwalifikujące do operacji bariatrycznej, czyli osiąga jakby ten najwyższy stopień otyłości, zwany otyłością olbrzymią. Czyli to jest właśnie taka otyłość, która osiąga wskaźnik masy ciała BMI powyżej 40.
I w tej grupie chorych korzyści z leczenia uzyskuje się dopiero z interwencji chirurgicznej, czyli o tym, o czym jak już Pan wspomniał, operacji bariatrycznej. Czy każdy chory na otyłość olbrzymią kwalifikuje się do leczenia bariatrycznego?
My w trakcie kwalifikacji pacjentów do leczenia chirurgicznego, do leczenia bariatrycznego posiłkujemy się dosyć jasno wytycznymi i rekomendacjami. Te rekomendacje nie wzięły się znikąd. One się wzięły z wieloletnich obserwacji prowadzonych na całym świecie, na podstawie których wytypowano grupę pacjentów, którzy uzyskują największe korzyści w stosunku do potencjalnego ryzyka. No, pamiętamy oczywiście, że leczenie chirurgiczne jest obarczone pewnym ryzykiem, stąd tak dobrano tę grupę, aby ten balans pomiędzy korzyściami a ryzykiem przeważał w stronę korzyści. Zgodnie z tymi rekomendacjami taką populacją, do których kierujemy operacje bariatryczne, jest populacja pacjentów między 18 a 65 rokiem życia, to po pierwsze, jeżeli chodzi o wiek. Oczywiście nie są to bardzo sztywne ramy czasowe, ale mniej więcej takie orientacyjne zakresy. Wykonuje się oczywiście operacje zarówno u osób młodszych, jak i u starszych, ale ta główna populacja docelowa to jest pomiędzy 18 a 65 rokiem życia.
No i przede wszystkim tym kluczowym aspektem w trakcie kwalifikacji jest właśnie masa ciała wyrażona poprzez to BMI, o którym wspominałem wcześniej. Mówi się, że operację możemy proponować w sytuacji, gdy BMI osiągnie wartość przekraczającą 40 i to jest wtedy sytuacja, która jest wystarczająca do tego, aby pacjenta pokierować na operację bariatryczną, ale mamy również populację pacjentów, którzy są chudsi, mają mniejszy wskaźnik masy ciała, pomiędzy 35 a 40, ale doczekali się już istotnych powikłań związanych właśnie z otyłością, takich jak cukrzyca typu drugiego, nadciśnienie tętnicze, zespół bezdechu sennego, problemy z cholesterolem, problemy ze stawami i wiele, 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 wiele innych tych niekorzystnych następstw nadmiernej masy ciała. I te dwa wskazania, czyli ta sama masa ciała BMI powyżej 40 i BMI między 35 a 40 plus choroby towarzyszące, stanowią te nasze główne wskazania do tego, aby kierować pacjentów do leczenia chirurgicznego.
Model kompleksowej opieki specjalistycznej nad pacjentem z otyłością olbrzymią, czyli KOS-BAR, ma m.in. zapewnić właściwe wyselekcjonowanie grupy chorych, u których szanse powodzenia zabiegu bariatrycznego i jego efektów długotrwałych jest największa. I jak ma przebiegać taka kwalifikacja? Kto będzie decydował, że pacjent może być objęty kompleksową opieką?
Model kompleksowej opieki tak naprawdę jest to model, który funkcjonuje w wielu krajach, które dużo wcześniej niż Polska rozpoczęły walkę z otyłością poprzez działania z zakresu chirurgii otyłości, czyli chirurgii bariatrycznej. W związku z tym my tutaj nie odkrywamy Ameryki, a tak naprawdę sięgamy po już gotowe, wypracowane metody i po gotowe schematy, które niestety do tej pory w naszym kraju nie doczekały się takiego stopnia realizacji jak u kolegów za zachodnimi granicami. Takie kompleksowe podejście do choroby, którą jest otyłość, jest w pełni uzasadnione, ponieważ ta otyłość to nie są tylko te nadmierne kilogramy, ale właśnie szereg tych różnych, wielospecjalistycznych, wielodyscyplinarnych problemów, z którymi borykają się ci pacjenci. Stąd działanie w takim zespole wielodyscyplinarnym jest w pełni uzasadnione. W ramach projektu KOS-BAR ten model zakłada współdziałanie zarówno lekarza chirurga, który, jeżeli mówimy o chirurgicznym leczeniu otyłości, jest tą podstawą działania zespołu, ale nie w pojedynkę, tylko z całą resztą specjalistów, zarówno z anestezjologiem, z pielęgniarkami, w tym wyspecjalizowanymi pielęgniarkami w zakresie pielęgniarstwa bariatrycznego, no i przede wszystkim z dietetykiem, z psychologiem, czyli z tymi, wydawać by się mogło, najbardziej podstawowymi elementami opieki. No ale ta kompleksowość to również współpraca z fizjoterapeutą, z rehabilitantem, który odpowiednio dobierze aktywność fizyczną dla pacjenta, jak również z wszystkimi innymi specjalistami zajmującymi się różnymi dziedzinami medycyny, które mogą być istotne z punktu widzenia potrzeb danego konkretnego pacjenta, więc jakby ten model nie dość, że jest wielodyscyplinarny, to w dużym stopniu jest spersonalizowany do potrzeb danego pacjenta. Jeżeli u danego chorego, nie wiem, będziemy mieć problem z niewyrównaną cukrzycą, no to tutaj sięgniemy po pomoc specjalisty diabetologa. Jeżeli chory ma problemy kardiologiczne, no to niezbędna będzie pomoc kardiologa. I te wszystkie jakby puzzle wchodzące w skład tej całej układanki powinny być dostępne dla pacjenta w ramach jednego ośrodka. I to właśnie zakłada projekt KOS-BAR, czyli promocję ośrodków, które w taki kompleksowy, całościowy sposób są w stanie zapewnić pomoc i jakby spełniają wszystkie te potrzeby pacjenta bariatrycznego.
Panie profesorze, a czy w naszych polskich warunkach jest to w ogóle możliwe? Czy są takie ośrodki, domyślam się, że pana tak, które właśnie są tak wielodyscyplinarne, że zapewnią tę kompleksową opiekę?
Chirurgia bariatryczna w Polsce jest to taki jeden z najbardziej dynamicznych działów chirurgii, który wcale się rozwija. Jest to relatywnie młody dział chirurgii, stąd ośrodków, które mają jakby długoletnie doświadczenia z takim leczeniem, jest po prostu mało. A ośrodków, które potrafiły już w tym krótkim relatywnie okresie funkcjonowania chirurgii bariatrycznej w kraju, które potrafiły w tym czasie zbudować takie wielodyscyplinarne miejsca, w którym pacjent może znaleźć pomoc, jest jeszcze mniej. Trudno mi powiedzieć o konkretnych liczbach, ale jakby wszystkie osoby, które zajmują się tym chirurgicznym leczeniem otyłości, gdzieś tam w głębi ducha zdają sobie sprawę, że tych ośrodków, które na dzień dzisiejszy realnie zapewniają kompleksową opiekę, jeszcze przed wdrożeniem tego programu KOS-BAR, na który wszyscy czekamy, jest bardzo niewiele. To wynika jakby z wielu różnych przyczyn, choćby z tego, że wiele tych elementów opieki skoordynowanej po prostu nie jest na dzień dzisiejszy finansowane przez naszego płatnika. I tą lukę albo wypełniało się poprzez w jakiś sposób komercyjne usługi, bądź poprzez działania grup entuzjastów, poprzez działania grup pacjenckich. Model KOS-BAR zakłada w pełni finansowanie całej tej kompleksowej, wielodyscyplinarnej, wielospecjalistycznej, spersonalizowanej ścieżki dla każdego pacjenta.
Na początku program ma funkcjonować w formie pilotażu. Czy już wiadomo, które ośrodki będą brały w nim udział, ile tych ośrodków będzie?
Wszystkie informacje dotyczące szczegółów funkcjonowania aspektu są na razie owiane ogromną tajemnicą. Ja nie mam dostępu do takich pewnych źródeł. Mówi się jednak, że jeżeli program ma ruszyć w formie pilotażu, to pilotaż z samego założenia musi być skonstruowany w ten sposób, że wybieramy kilka ośrodków, w których coś jest wdrażane i żeby sprawdzić, jak działa pilotaż, musimy to porównać do czegoś innego, czyli jakby do całej reszty. Stąd nie da się wdrożyć tego modelu od razu do wszystkich zainteresowanych ośrodkach, które chciałyby to realizować, no ale jakby idea jest taka, że jeżeli chcemy coś wypróbować, no to musimy to w taki sposób zorganizować. Z tego, co do mnie doszły głosy, no to mówiło się tutaj o liczbie pomiędzy 5 a 10 czy 11 ośrodków. Wydaje się, że raczej będzie tych ośrodków mniej niż więcej, w sensie no ja raczej wolę podejść do tego bardziej sceptycznie, więc zakładam, że tych ośrodków będzie mniej. Moim zdaniem, jeżeli dobierzemy odpowiednią ilość, nawet mniejszą ilość, ale jakby odpowiednio dobranych ośrodków, tych, które faktycznie są w stanie zapewnić w pełni realizację tego protokołu modelu KOS-BAR, no to te efekty powinny być na tyle spektakularne, na to liczę, że nikt nie będzie miał wątpliwości, że to jest model, który docelowo należy wdrożyć do realizacji w naszym kraju.
Czy jakiekolwiek przybliżone terminy są podawane, jeśli chodzi o wprowadzenie programu, czy też pilotażu tego programu w życie?
Tutaj odpowiem podobnie jak na wcześniejsze pytanie, no to cały czas jest owiane pewną nutą tajemnicy. O ile nad programem pracujemy już 4 lata i ta perspektywa cały czas gdzieś była bardzo, bardzo odległa, o tyle teraz te zapewnienia, które napływają do nas zarówno ze strony Ministerstwa Zdrowia, jak i Narodowego Funduszu Zdrowia, no mówią, że to już są tygodnie. Także no ja trzymam za słowo naszych, że tak powiem, osoby, które organizują opiekę zdrowotną w kraju, że faktycznie nie będziemy musieli na to czekać dłużej. Także no trzymam kciuki za jak najszybsze rozpoczęcie pilotażu.
Panie profesorze, jeszcze na koniec odejdziemy na chwilę od KOS-BAR-u, a wrócimy do pandemii otyłości. To do tego, o czym pan powiedział na początku, że z falą narastania otyłości mamy od dawna do czynienia. Właściwie mówi się już o tym, że właśnie jest to pandemia i ta pandemia nałożyła się na pandemię COVID-19. Proszę powiedzieć, czy osoby, które chorują na otyłość, są zagrożone cięższym przebiegiem zakażenia SARS-CoV-2?
Faktycznie pani redaktor tutaj zwróciła uwagę na to, że mamy okazję niestety żyć w bardzo jakby takich specyficznych czasach, specyficznej sytuacji, kiedy dwie pandemie się zetknęły. To po pierwsze. Po drugie, trzeba jasno powiedzieć, że każda z tych pandemii wzajemnie się napędza. To znaczy pandemia otyłości negatywnie wpływa na przebieg zakażenia wirusem SARS-CoV-2. Dane z literatury już całego świata jednoznacznie pokazują, że osoby cierpiące na otyłość są to osoby o zdecydowanie podwyższonym ryzyku ciężkiego przebiegu infekcji COVID. Są to osoby, u których ryzyko zgonu jest również istotnie, istotnie wyższe. Nasze własne obserwacje ze Szpitala Uniwersyteckiego w Krakowie dokładnie pokazują to samo, że te osoby, które zachorowały na COVID-19, a były osobami o wysokim wskaźniku masy ciała BMI, były to osoby, które w dużo cięższy sposób przechodziły infekcję. No i niestety odsetek osób, których nie udało się uratować, również był wyższy właśnie w tej grupie chorych otyłych. To między innymi wynikało z tego, że te osoby otyłe to są również te osoby, które mają często rozwinięte te wszystkie poważne następstwa otyłości. Stąd aktualnej sytuacji, kiedy cały czas te obie pandemie się ze sobą przeplatają. My obserwujemy, że pandemia COVID z kolei niekorzystnie wpływa na otyłość. Po pierwsze, ostatni rok to był rok ogromnych limitów i problemów z dostępem pacjentów otyłych do świadczeń z zakresu chirurgii bariatrycznej, to po pierwsze. Po drugie, my wszyscy wiemy, że pandemia negatywnie wpłynęła na masę ciała Polaków, zresztą nie tylko Polaków, ale większości narodów na świecie. Po prostu osoby zamknięte w domach, bez dostępu do faktycznie aktywności tyją, co w sytuacji pacjenta bariatrycznego, szczególnie oczekującego na swoją operację, gdzie my wymagamy redukcji masy ciała przed operacją, no jest szczególnie trudnym problemem. Stąd sprzed 2 dni komunikat Ministerstwa Zdrowia, NFZ-u o tym, że znowuż są rekomendowane pewne ograniczenia w zakresie dostępu do planowych świadczeń z zakresu chirurgii ogólnej, w tym, ja rozumiem, też chirurgii bariatrycznej, są bardzo negatywnie odbierane przez choćby środowisko pacjentów bariatrycznych, które z tego co wiem, no już szykują różne prośby, petycje do władz, aby mimo wszystko pacjentom otyłym no nie odsuwać możliwości leczenia właśnie w tym trudnym czasie pandemii koronawirusa.